Czy kiedykolwiek czułeś się zupełnie samotny? Jakby cały świat szedł naprzód, a tylko ty zostałeś w tyle? Czasami wszystko się sypie, ludzie się oddalają, plany się nie spełniają, drzwi, które miały się otworzyć, zamykają się. A co jeśli powiem ci, że to część procesu, że każdy ból niesie ukryty cel, że nawet czekanie czegoś nas uczy? Wyobraź sobie rzeźbiarza przed blokiem surowego kamienia. Aby wydobyć piękno, musi ciąć, łamać, szlifować. Wygląda to na destrukcję, ale to jest tworzenie. Życie robi z nami to samo, usuwa nadmiar, wzmacnia to, co kruche, zostawia tylko to, co naprawdę istotne. I wtedy wszystko boli, bo zmiana boli, wzrost boli. Nie ma przemiany bez dyskomfortu, nie jesteś zatrzymany, jesteś kształtowany. Bóg, wszechświat, życie, nazwij to jak chcesz, pracuje w ciszy. Podczas gdy narzekasz na opóźnienia, coś buduje się w tobie. Wytrwałość, jasność, dojrzałość, siła. Nasiono też spędza czas w ciemności, zanim zakwitnie. Samotnie, w ciszy, zapomniane, ale nie umiera. Ono zapuszcza korzenie, a korzenie? Nikt ich nie widzi, ale bez nich nic nie może się utrzymać. Piękno rodzi się tam, gdzie była głębia. Ty także zapuszczasz korzenie. Stajesz się wystarczająco silny, by unieść to, co nadchodzi. Dlatego odpowiedź się opóźnia, bo najpierw musisz wytrwać, musisz być gotowy, a gdy nadejdzie właściwy moment, nie twój moment, ale ten idealny, wszystko nabierze sensu. Spojrzysz wstecz i zrozumiesz. Podziękujesz, że nie otrzymałeś wtedy tego, czego pragnąłeś. Oczekiwanie wyda się małe w porównaniu z tym, co nadchodzi. Ból stanie się historią. Cisza zamieni się w wdzięczność, więc nie poddawaj się teraz. Nie zatrzymuj się w połowie drogi. Twoja odpowiedź może być tuż za zakrętem. Jesteś bardzo blisko zrozumienia tego, co dziś wydaje się niesprawiedliwe. Czasami to, co wydaje się stratą, jest w rzeczywistości ratunkiem. To, co uważałeś za niezbędne, może cię tylko spowalniało. Życie ma dziwny sposób, by nas chronić. I prawie nigdy nie wygląda to jak ochrona, gdy się dzieje. Ale później rozumiemy. Później wszystko się układa. Nie ma kwiatu bez nasiona, nie ma celu bez procesu. Jesteś jak glina w rękach garncarza. Czasami, by przybrać nowy kształt, glina musi być ściśnięta, obrócona i włożona do ognia. Ogień wydaje się karą, ale to właśnie on nadaje ceramice wytrzymałość. Bez ciepła nie przetrwa. Nie jesteś karany, jesteś przygotowywany. Jeśli ta wiadomość cię poruszyła, polub ten film.
Pomożesz w ten sposób dotrzeć do innych. Napisz komentarz, jeśli to do ciebie przemawia, albo po prostu napisz: tego potrzebowałem. Czasami twój komentarz to dokładnie to, czego ktoś inny potrzebuje dziś przeczytać. Znasz kogoś, kto przechodzi trudny czas? Prześlij mu ten film. Mały gest może zmienić czyjś dzień. Czy ta wiadomość do ciebie trafiła? Obejrzyj też poprzedni film, w którym mówimy o tym, jak nawet cisza może być odpowiedzią. Wszystko ma swój powód i twój właśnie się ujawnia. Może dziś wszystko wydaje ci się chaotyczne, ale jutro, patrząc wstecz, zobaczysz, że każda część układała się na swoim miejscu. Każda łza, każda chwila oczekiwania, każda strata kształtowała cię z myślą o twoim celu. Nie jesteś już tą samą osobą, co kiedyś. I to jest dobre. Ból, który czułeś, zamienia się w mądrość. Blizny, które nosisz, staną się znakami twojego zwycięstwa. Blizny, które opowiedzą historię pokonania, nie porażki. A gdy nadejdzie nowe, bo nadejdzie, będziesz gotowy, silny, wdzięczny. Przestaniesz błagać o odpowiedzi, bo zrozumiesz. Cisza też mówi, czas też leczy. Wszystko ma swój cel. I może jeszcze go nie znasz, ale uwierz, coś się w tobie rodzi. Coś, co mogło się narodzić tylko w ciemności, w bólu, w ciszy. Wiara to niezrozumienie wszystkiego. Wiara to kontynuowanie nawet wtedy, gdy niczego nie rozumiesz. Nie zostałeś zapomniany. Zostałeś wybrany na drogę przemiany. I kiedy wszystko się ułoży, uśmiechniesz się i powiesz: warto było. Wszystko ma swój powód, a twój cel jest bliżej, niż myślisz.